Halo?
Halo?
Halo, witam. Panie Damianie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Gustavo Król z tej strony, odzwonił do pana w sprawie wypłaty pana środków z konta handlowego, tak?
A z jakiego konta?
Panie Damianie, no z tego, który pan sobie stwarzał, tak? Na CoinMarketCapie.
Ale nie, proszę pana, bo ja na Binance mam, na tym nie mam.
Panie Damianie, no to pewnie kiedy pan sobie zakładał na Binance, no to na pewno u pana zostało zarejestrowane na CoinMarketCapie, bo to jest partnerski program. Pan jak dawno już korzysta się w ogóle z tego Binance?
Nie, no chyba nie, no. Coś pan tutaj kręci, oj ty mały oszuście, ty jeden, ty.
Czym, panie Damianie, to niech pan wejdzie sobie na internet i przeczyta sobie informacje dotyczące tego CoinMarketCapa.
E, coś tu kręcisz, ty mały tam, e, taki, oj ty niegrzeczny, ty, no ty, no ty.
To, panie Damianie, to pan jest, czym pan kręci? Ja panu przedstawiłem się przed chwilą.
Ja kręcę? Ja świdrem kręcę, tak.